Wiesz.
Aha, no to
Do piłki, chłopcy! Brawo, Kuba!
No dobrze.
Zabieraj, zabieraj, ładnie. I mocno, brawo!
Ale to za mocno, to jest ciężko przyjąć.
Jeszcze, jeszcze Kuba! Ale przynajmniej jest na tej połowie. Nie puszczajcie ich. Idą za nimi normalnie.
Marek ręce kamu.
Chwila.
Dawaj Mati do przodu, dawaj!
Chłopaki, kończymy, gramy!
Dawajcie! Brameczkę i do domu.
No to w sumie Kuba mógłby zagrywać, a nie Natan.
Mocno, mocno! Dawaj, Błażej, twoja akcja! I podaj Dawaj, Błażej, dalej!
To jest to!
No! Ręka, karny!
Karny? Czy co?
A on nie skończył właśnie meczu?
Kurde, mogłem dać tego karnego, nie? Przecież ręka była.